Nord Stream 2 będzie dziś przedmiotem dyskusji w Parlamencie Europejskim. O losach niezwykle kontrowersyjnego projektu gazociągu zdecydują państwa Unii Europejskiej podczas konferencji w Strasburgu. Jak potoczą się losy tak ważnego dla suwerenności Europy przedsięwzięcia? Nord Stream 2 od wielu miesięcy nie daje spokoju głowom państw europejskich. Przez długi czas trwały ciągłe dyskusje na temat ostatecznego przebiegu gazociągu. Jest to szczególnie newralgiczna sprawa dla państw Europy Wschodniej. Dziś w Strasburgu ma zostać ustalona ostateczna wersja dyrektywy gazowej, odnoszącej się bezpośrednio do Nord Stream 2. W zeszłym tygodniu kraje Unii Europejskiej wspólnie ustaliły stanowisko, które otworzyło drogę do rozmów w Parlamencie Europejskim. Nord Stream 2 – prawdziwe znaczenie w przypadku gdy gazociąg według pierwotnych założeń zostałby poprowadzony z pominięciem terytorium państw Europy Wschodniej, zostałyby one na kolejne długie lata uzależnione od rosyjskiego Gazpromu, który nadal mógłby dowolnie dyktować ceny gazu. Komisja Europejska w 2017 roku zaproponowała dyrektywę, według której części gazociągów na terenach podmorskich państw UE będą podlegały przepisom 3 pakietu energetycznego. Obecny kształt przepisów popiera część krajów UE. Polska jest jednym z nich. Nowelizacja dyrektywy gazowej zmusi Gazprom i budowany gazociąg Nord Stream 2 do rywalizacji na takich samych zasadach konkurencyjnych jak inne gazociągi na terenie UE. Gazociąg Nord Stream 2 stanowi duże zagrożenie nie tylko dla Europy Środkowo-Wschodniej, ale także dla całego rynku gazu w Europie.
Dzięki staraniom Polski i zdecydowanemu przyspieszeniu prezydencji rumuńskiej mamy nadzieję na to, żeby dyrektywa gazowa została znowelizowana przed końcem tej kadencji parlamentu po to, by chronić rynek gazowy przed dominacją Rosji i Gazpromu, powiedział przewodniczący Sejmowej Komisji do Spraw Energii i Skarbu Państwa. Sprawa gazociągu jest ważnym obrazem rzeczywistej sytuacji suwerenności państw UE w sprawach najważniejszych dla gospodarki.